Dzień dobry, dzień dobry w kolejnym vlogu. My właśnie szykujemy się do trasy, w sumie krótkiej trasy, bo jedziemy na małe zwiedzanko, ale muszę Wam pokazać miejsce, w którym wczoraj i dzisiaj staliśmy, bo jest przepiękne i wyjątkowe jak na Maroko, bo jest tu woda.
No i aż musieliśmy sprawdzić na satelicie, czy to naturalne jezioro, czy sztuczny zbiornik. No i faktycznie to drugie. Zbiornik jest sztuczny, jest tam gdzieś tama w górach. No ale zawsze to jednak woda i jezioro, więc jest fajnie.
No i jezioro i góry, więc jeszcze bardziej wyjątkowy klimacik. A propos jeszcze van life'u, no to my ogólnie jesteśmy takimi ludźmi, którzy niezbyt często jeżdżą na myjnie i oprócz tego, że mamy tutaj wodę, to wczoraj padał tutaj deszcz. W sensie my jego nie widzieliśmy, bo trochę padało w nocy, słyszeliśmy, jak tam kropie na piksela i zobaczcie, bo do tej pory, no widzicie ogólnie, jak to wszystko wygląda, ale zobaczcie, co się stało z naszymi tylnymi szybami.
Tu z boku na szybie też to już widać.
Tu to jest po prostu masakra.
Ale na czarnym po prostu jest najgorzej, bo czarne kontrastuje strasznie.
Zobaczcie to!
No, tragedia.
Więc chyba już nie ma opcji i trzeba wybrać się na myjnię.
Musimy znaleźć jakąś myjnię.
Strasznie wieje, więc mam nadzieję, że będzie mnie słychać, ale właśnie dotarliśmy na miejsce i wybieramy się do Kasby, czyli do tutejszego zamku i idziemy właśnie go zwiedzać. I to jest chyba pierwsza taka miejscówka, za którą będziemy w ogóle płacić w Maroko i którą będziemy zwiedzać, bo do tej pory albo to była przyroda, albo to były miasta, suki czy inne rzeczy i za nie nie płaciliśmy, więc jestem ciekawa, co to będzie.
Tak, pierwsza kasba. To takie pierwsze nasze muzeum, powiedzmy.
Kasba, w której jesteśmy, pochodzi z XVII wieku i od tego czasu jest w rękach tej samej rodziny. Chodząc po zamku mieliśmy okazję zobaczyć różne przedmioty codziennego użytku pochodzące z XVII wieku i późniejszych lat, które są bardzo podobne do tego, co znajdziecie aktualnie w polskich skansenach. Były to żarna, pojemniki do przechowywania, lampy, żelazka, młotki, czy na przykład przyrządy do robienia masła. Tu na przykład widzicie pojemnik do masła z koziej skóry. A to drewniany stary zamek do drzwi.
Przewodnik oprowadził nas też po różnych pomieszczeniach tego zamku, a były to między innymi kuchnie, sypialnie, ale też prywatny meczet. Kasba została zbudowana z cegieł, które wykonane są ze słomy i gliny, a te dekoracje, które to widzicie, wydrążone są dłutem. A na sam koniec wycieczki przewodnik zaprowadził nas do handlarza dywanami. Dywany te są ręcznie robione, a robienie jednego dywanu zajmuje czasem pół roku. Przeglądaliśmy dużo dywanów, chcieliśmy jakiś kupić, ale niestety nie znaleźliśmy rozmiaru, który by nam pasował. A po zwiedzaniu Kasby jedziemy na naszą miejscówkę, która będzie wyglądała bardzo podobnie jak teraz, bo już prawie dojeżdżamy. No po prostu oszalałam, jest tu tak przepięknie. Jutro wyciągam koniecznie krzesełko i nie ma bata. Będę pracować na dworze wśród palm.
Stoimy wśród palm, jak to Julita powiedziała, więc pustynia, piasek, palmy, a widok mamy na góry ze śniegiem, bo stoimy niedaleko gór Atlas, które są pokryte aktualnie śniegiem. Więc takie kontrasty.
No i dojechaliśmy tu jakoś, naszło nas na taki podwieczorko, przekąskę, więc pokażę Wam przy okazji, jak zrobić tutaj marokańskie takie naleśniki, które jedliśmy chyba w Rabacie i one są bardzo popularne na śniadanie, ale w takiej trochę polskiej wersji.
Słodką przekąskę. Na śniadanie jest.
No więc na początku zrobiłam zwykłe takie polskie, no zwykłe pszenne naleśniki, czyli mąka, mleko, jajko i to wszystko, wiadomo, zmieszałam i przygotowałam, a teraz będę dodawała te tajne marokańskie składniki. No i naleśnika mamy polskiego, ale składniki mamy inne marokańskie, no i do tego będą potrzebne takie serki. Nie wiem, do czego te serki trochę porównać. Wydaje nam się, że to są takie topione, ale nie wiem, czy u nas można kupić takie bardzo śmietankowe.
Takie jak topione serki u nas kiedyś były. Zresztą są jeszcze, no.
Poza tym u nas to wszystko jest w lodówce, u nich to nie jest w lodówce, więc zastanawiamy się po prostu, czy to samo. Konsystencja jest taka sama, no ale tak jak mówię, smakuje troszkę troszkę inaczej. Tak bardziej krowio, bardziej śmietankowo, więc no nie wiem, może to to samo, może coś innego.
Kremowo.
W każdym razie ma być to taki kremowy serek. No i ten serek nakładamy sobie na tego naleśnika. Taki, wiecie, tak na oko, jak w jakiej formie i w jakiej ilości lubicie.
Jak jedliśmy, to pan dużo tego nie dawał w sumie, nie?
Tak, była trochę bardzo dużo, bardzo bieda.
Trochę nam brakowało. A my zrobimy sobie na bogato.
Więc... A drugim składnikiem jest takie masło orzechowe, masło czekoladowe, które kupiliśmy tutaj i ono już widzicie trochę wyżarte wygląda tak. I na to też, na tego naleśnika po prostu wrzucamy. My wrzucamy takimi, no nie wiem jak to powiedzieć, <laughs> kawałkami, bo ono nie jest rozpuszczone, ale myślę, że w Polsce jakaś tam nutelka czy masło orzechowe spokojnie mogłoby to zastąpić.
Kawałkami.
No i takiego naleśnika hop, hop, zwijamy na ćwiarteczki i na patelnię, żeby to się wszystko nam ładnie rozpuściło.
Podpatrzyliśmy nawet, jak pan nam podawał wtedy na śniadanie takie masło orzechowe lokalne, ale nie mogliśmy go znaleźć w sklepach, więc kupiliśmy jakiś tutaj substytut, czyli po prostu inny produkt. No i smakuje chyba podobnie jak tamto, bo testowaliśmy.
Wydaje mi się, że tamto było bardziej trochę czekoladowe. Nasze jest troszkę orzechowe, ale smakuje bardzo, bardzo, bardzo podobnie.
Generalnie chodzi o smak podobny do Nutelli, co? Trochę wieje, więc przymykamy drzwi, jak nie nagrywamy, ale sprawdzamy, jak idzie.
Ja jeszcze trochę przerzucam, żeby przypiekło się troszkę ciasto, ale no jak widzę już tak, patrzcie, o, mięciutko jest. O, przesuwam sobie czekoladę.
Potem trochę da się jeszcze rozsmarować tą czekoladę, nie? Jak już jemy.
Dobrze.
Proszę tu nie podjadać, co to ma być. Stolik gotowy. Brakuje tylko jedzenia, ale już podchodzi, więc możemy zasiadać.
I chyba muszę zmienić, chociaż nie muszę, jest z każdej strony tak ładnie, bo się zastanawiałam, tu jest najwięcej palm, ale wszędzie jest pięknie.
No może nie siedzisz do słońca jedynie. Jakbyś chciała słońce, to możemy się zamienić miejscem, bo ja mam bardziej pod słońce.
Chodź, chodź, bo czekolada już stygnie.
I kawka styknie.
Pierwszy gryz, dawaj recenzję.
Muszę sobie trochę rozsmarować równo tą czekoladkę, bo została w jednym miejscu. Pyszne.
A przy okazji, jak tak jemy, to trochę jeszcze więcej powiemy Wam o tej kazbie, bo tam był pan przewodnik i już nie nagrywałam bezpośrednio relacji, tylko jak widzieliście, to jest część mówiona, jest dograna później. My za sam wstęp płaciliśmy 40 dirhamów od osoby i można tam wchodzić samemu, w sensie bez przewodnika, zwiedzać sobie, chodzić wszędzie, ale można też wziąć przewodnika i wtedy, niezależnie od ilości osób,
Po 40 dirhamów.
To ja dokończę.
<coughs> Nie.
Przewodnikowi płacimy 100 dirhamów, czyli jakieś 10 euro.
Tak. I my w sumie zdecydowaliśmy się na tego przewodnika.
I warto.
Mieliśmy prywatną, dwuosobową plus jeden przewodnik wycieczkę. Potem przewodnik zaprowadził nas do takiego pana, jak widzieliście, który miał dywany. Ostatecznie nic nie kupiliśmy, bo szukaliśmy innego rozmiaru. W tej cenie była też marokańska herbatka, którą sobie wypiliśmy. Ogólnie bardzo dużo się dowiedzieliśmy o kazbach i tak dalej. Nawet wypytywaliśmy pana o różne dziwne rzeczy, typu czemu jedzenie w Maroko jest takie mdłe. I ogólnie on chyba był zdziwiony, że tak jakby dla niego nie było mdłe, bo mówił, że te tażiny i tak dalej są przyprawiane, więc no już nie wnikaliśmy dalej w to.
A dla nas jest. Ale nie tylko o Kazbie z nim rozmawialiśmy, nie?
Tak.
Wszystko o językach. Mówiliśmy też, że jeśli chodzi o arabski, to wszyscy mówią tym samym arabskim, a jeśli chodzi o Berberów, czy też o tych Amazik, jakby tą drugą grupę tutaj najbardziej reprezentowaną, to tu są cztery odmiany języka, w sensie oni mają zupełnie cztery inne dialekty i wzajemnie siebie nie rozumieją. W sensie to są zupełnie praktycznie inne języki, chociaż wszyscy są jakby tymi samymi Berberami, ale tam zależnie od tego, skąd pochodzą, czy tam z gór Rif, czy tutaj z Atlasu, to każdy ma swój język.
Tak.
To taka ciekawostka w sumie, że ja myślałem, że to jest tylko jedna grupa Berberów, a tutaj są cztery grupy, cztery różne języki.
Tak. I jeszcze ogólnie, tak jakby pan był bardzo miły i tak dalej. Oprócz tego, że standardowo pytał się, skąd jesteśmy, to też mówiliśmy właśnie, że bardzo ludzie dobrze tutaj mówią po angielsku i mówił, że ogólnie jest angielski w szkołach, ale ludzie uczą się go w praktyce właśnie z turystami, a on bardzo dobrze, powiem, mówił po angielsku.
No wystarczająco.
Wiadomo, niektóre słowa były, których nie rozumieliśmy, ale jakoś tam na okrętkę sobie poopowiadaliśmy, więc...
No ciekawe rzeczy, co jeszcze mówił, to o zmianach klimatycznych, jakie tutaj zauważają, lokalne, że na przykład kiedyś tutaj akurat w tej oazie Skoura, tak, w której tu jesteśmy, jakiś czas temu jeszcze, tam parędziesiąt, paręnaście lat temu, jak chcieli wykopać studnię, to wystarczyło, że kopali na 10-20 metrów głębokości i była woda.
Dokładnie. Tak.
A obecnie muszą kopać na 70 albo 100 metrów głębokości, żeby dojść do takiej pitnej, słodkiej wody. A w ogóle w rejonie też mówił, że część wody robi się słona. Też nie do końca zrozumiałem dlaczego, ale po prostu nie ma dopływu słodkiej wody, że to, co wydobędą gdzieś tam z ziemi, płytko, to jest w ogóle woda słona, więc zmiany klimatyczne.
Tak. Ogólnie i tam, gdzie dojeżdżaliśmy do nich taką drogą, no to tak naprawdę była rzeka, która już, wiadomo, jest sezonowa i tak dalej, ale już też śniegu nie ma tyle, no ze względu na zmiany klimatu.
Tak, to też pokazywał, że nie zasila tej rzeki i ona obecnie by płynęła, nie?
Tak, i to była po prostu pusta droga, taka ogromna, pusta droga. Tak samo mówił nam jeszcze o tym, że tak,
O tym, że śnieg był w Atlasie. O, pokazywał nam zdjęcia 10 lat temu, jak był gdzieś tam śnieg w Atlasie.
w sensie nie na tych szczytach, tylko nawet u nich w tej kazbie był śnieg.
Tak. No, to w ogóle swoją drogą, ale też na Atlas pokazywał, że były całe białe te góry. Teraz mamy tak, że są same szczyty, chociaż trochę tego śniegu gdzieś tam jeszcze jest.
Takie szczyty tylko popruszone.
Ale mówił, że gdzieś tam sami oni tutaj obserwują takie zmiany. No szczególnie z tą wodą, nie? I też mówił, że mniej wody, to palmy sobie gorzej radzą. Palmy są zjadane przez szkodniki, tam jakieś detale nam opowiadał, jak się można pozbyć tych szkodników ogniem od środka, żeby się rozpala ognisko pod palmą i ten ogień zabija te szkodniki, więc oni też takie tutaj jakby procedury stosują, żeby się bronić przed tymi szkodnikami, ale mówił, że wcześniej właśnie tyle nie było tych szkodników, bo było więcej wody, palmy sobie tam zdrowiej rosły.
Ogólnie przez brak wody jest tak jakby dużo, dużo też problemów.
No wyzwań takich lokalnych. Zbiornik retencyjny, coś tam go podpytywałem, ale nie bardzo wiedział, bo to było zupełnie jakby, no trochę dalej tutaj, to nie ich lokalny ten zbiornik, ale mówił, że cała woda stąd właśnie, z Skoury spływa do tego zbiornika i przez to oni tracą. No to też taka ingerencja ludzka, nie czasem nie tylko bezpośrednio zmiany klimatu, ale na przykład samo zrobienie zbiornika retencyjnego w okolicy może pewnie popsuć taką gospodarkę, ale gospodarkę wodną.
I ogólnie nie mówi się saha, tak jakby tak tylko saha, tylko przed saha jest jakieś słowo.
Nie, mówił jakieś basaha, coś takiego, jakaś sylaba tam jeszcze jest, o której nie wiedzieliśmy i zawsze mówiliśmy tylko saha.
Bo saha, no nie wiem. No właśnie. I ogólnie tak gdzieś też jak na przykład słownik Google'a też podpowiada, to jest saha, a on jest jakieś jak zwykle i nie wiedzieliśmy jak. No to jeszcze no saha.
Basaha.
<laughs>
Nie wiem, czy nie był basaha?
Nie wiem.
Coś tam echsaha? Jakaś sylaba.
My już się schowaliśmy w Pikselu, bo jemy kolację, ale jest teraz zachód słońca. No i przyszłam pokazać wam ten widok i te kolory. No zobaczcie. Dzień dobry, dzień dobry kolejnego dnia. My będąc w tej pięknej, takiej rajskiej i palmowej okolicy, postanowiliśmy wybrać się dzisiaj na taki spacer wśród palm, ale najpierw muszę wam pokazać, co kupiliśmy, bo tak wielkiego chleba jeszcze tutaj nie jedliśmy, a po drodze kupiliśmy sobie na kolację. I uwaga, uwaga!
To będzie kolacja.
Porównajcie sobie z moją głową. Tak wygląda właśnie chleb. Ja go idę pakować i za chwilkę ruszamy.
A przed nami cel naszej wędrówki, czyli palmiarnia w okolicy Skoury.
Idziemy sobie już tak przez chwilę tutaj i na razie więcej oliwek niż palm, ale muszę wam pokazać fajny zbiornik. Chyba z deszczówki, tak przypuszczamy.
Myślę, że zastępuje to wodę taką bieżącą, bo nie ma tu pewnie, nie wiem, dojścia.
No. Zresztą zobaczcie sami.
No tak jak zaczęliśmy mówić, domyślamy się, że po prostu w miejscu, w którym nie ma takiego dojścia do bieżącej wody, nie wiem, jakiejś głębinowej czy z rur, po prostu stawiają zbiornik. Co jakiś czas pewnie jest dolewany przez jakąś, nie wiem, cysternę większą, no i lokalni mieszkańcy mogą sobie pobierać z takiego zbiornika.
Kończy się już powoli.
Taki konkretny jest, no ale faktycznie woda już na końcu, już przy kranie, więc zaraz nie będzie.
I już od pół miesiąca Sebastianowi, jak przyjeżdżamy, mówię, zobacz na te białe kwiaty, które rosną. I w końcu doszliśmy i tutaj są.
Ja ich w ogóle nie widzę. Ona je wymyśliła.
I zobaczcie, właśnie tu kwitną kwiatki migdałowca. Zaczyna się to gdzieś w okolicy właśnie lutego. Poczekajcie, Sebastiana, gryzie jakaś pszczoła.
Kogoś mnie jakaś pszczoła. Już okej, już się opętałem.
No więc kwitną kwiatki, to znaczy, że nadchodzi właśnie wiosna.
A jest tu pełno pszczół, jak podejdę bliżej, może będzie słychać, bo właśnie jedna mnie taka tutaj atakuje, a tu jest ich pewnie kilkadziesiąt albo i setki.
Może przybliż troszkę.
Nie wiem, czy będzie coś widać, ale jest tu ich pełno i dźwięk.
A przepiękny kwiat.
Cały krzaczek po prostu brzęczy, jak jedna wielka pszczoła.
No i trafiliśmy też na chyba drzewo daktylowe.
Palmę.
Tak, palmę. I możemy wam trochę więcej o tym opowiedzieć, bo pan wczoraj, nasz przewodnik, trochę nam o tym opowiadał, ale może trochę zmienimy miejsce i pójdziemy kawałek dalej.
Podeszliśmy z drugiej strony tej samej palmy i zobaczcie, ile tu jest tych daktyli. I wyglądają niektóre już na takie trochę przesuszone, o tak jak tam na przykład.
No takie...
Nie wiadomo, czy już jeszcze zdatne do jedzenia. Czytaliśmy, że zbiory są tutaj raczej jesienią i na zimę, więc te, które zachowały się do lutego, to prawdopodobnie już przesuszone. Chociaż te niektóre wyglądają na zdrowe, albo nawet wręcz jeszcze niedojrzałe.
Wspinasz się?
Może pójdziemy spróbować.
Będziesz moim Tarzanem?
Próbuję jeszcze zbliżyć, żeby zobaczyć to bliżej. To co, warto się spinać, czy nie?
Nie wiem, takie żółte. Pan nam mówił ogólnie, że zielone są dobre i te brązowe też, ale to są żółte takie, więc nie wiem.
Tak, bo są różne typy, nie? No. No dobra, chyba odpuścimy wspinanie.
No naprawdę zachwycamy się tymi palmami, bo każda z nich tutaj wygląda inaczej. Tu widać, że chyba ktoś inaczej po prostu je podcina.
Ma inną metodę cięcia, tak. Bo niektóre tak bardzo krótko ucinają, a tutaj by ktoś zostawił takie 20 czy 30 cm każdej gałązki.
No i teraz jeszcze powiemy wam trochę więcej o tych palmach, bo dowiedzieliśmy się ciekawych rzeczy, że tak naprawdę palmy są roślinami dwupiennymi.
Dwupienne
To znaczy, że są
są drzewa gatunku, znaczy gatunku, rodzaju męskiego i żeńskiego, tak?
męskiego i damskiego.
I następuje zapylenie pomiędzy nimi przez przeniesienie albo przez wiatr, albo przez owady, albo w takiej hodowli jakby sztucznej, no to przez człowieka po prostu są przenoszone te no coś tam, <laughs> coś tam, tak dokładnie, pyłki.
Pyłki. Nazwijmy to pyłki.
I co ciekawe, jeszcze tutaj sobie doczytaliśmy sami już, że w Polsce też są takie drzewa, które są dwupienne i to są między innymi wierzby, topole czy cis pospolity. Więc palmy daktylowe nie są akurat tutaj wyjątkiem. No, to tyle.
Takie ciekawostki ze świata roślin.
A wracając jeszcze do problemu z robakami, o którym wspominaliśmy, który dotyczy palm, to mamy tutaj przykład takiej palmy, która jest leczona w sposób no, ogniem, w sensie tak, no naturalny, ale jest przypalana ta palma i widać tutaj, że jest cała czarna dosłownie.
Natura, ale bardziej naturalny. Możecie zobaczyć, że tu urwałam kawałek. I to...
No, jest takim dosłownie węglem, co?
Tak.
No i z tego, co widzimy tutaj, to działa ta metoda, bo do góry zobaczcie te nowe liście do góry, czy gałązki, nie wiem w sumie jak to jest, są już zielone, więc jakby odżywa ta palma, chociaż ta jedna z tyłu na środku nie bardzo się udało, ale pozostałe wyglądają na zdrowe, więc ma szansę po takim wypaleniu sobie palma odżyć. A tak wygląda z bliska ta palma po takim wypaleniu. No a tu jakiś kolejny szkodnik i znowu trzeba wypalać.
Nie trzeba, nie trzeba. Ale faktycznie jest wypalone. Czytaliśmy właśnie, że jeśli są te szkodniki, bo ta palma też jest wtedy czarna, ale ona jest bardziej taka lepiąca od takich...
Lepka taki jest jakby pokrywa od tych robaków, które zostawiają.
No właśnie, a to jest wszystko takim...
No takie suche, jak drewno po wypaleniu po prostu.
Taki węgiel. Taki węgiel.
Da się to rozróżnić, bo byliśmy ciekawi właśnie, czy się da. No i się da.
A tu zobaczcie jeszcze, bo wczoraj też przewodnik nam o tym mówił, że bardzo często tutaj jest ta fasola, która jest w tej popularnej zupie.
W tej żółtej zupie, nie? Z curry czy z czymś tam?
Tak, tu chyba też jest jeszcze wszystko zapylane, bo strasznie dużo pszczół, ale to jest chyba ta roślinka, co?
Tak, tak, zdecydowanie.
W sensie jak się znacie na fasoli i wiecie, jak wygląda roślinka fasoli, to powiedzcie, potwierdźcie, bo tak, my tylko wiemy po tym wczorajszym. A tak to zawsze fasola jest z puszki u nas, <laughs> więc jak ona rośnie, to nawet dobrze nie wiemy.
A tu zobacz, jaka konstrukcja chroniąca, bo to jest przy drodze rośnie i ktoś sobie zbudował z jakiejś takiej ala trzciny czy coś?
A, no właśnie. Nie no, to jest ta część palmy, ta ucięta.
Taką osłonę. Aha, może być z palmy faktycznie. Taką osłonę przed drogą po prostu, żeby samochody może nie kurzyły na tą fasolę.
Czyli taki płot z palmy. Fajnie, fajnie.
A żeby skrócić sobie trochę drogę powrotną, bo trochę się tu zasiedzieliśmy, idziemy przez coś, co było chyba kiedyś rzeką. Tak wygląda przynajmniej na suchą rzekę. Trochę sobie tu błądzimy, błądzimy, ale poznajemy życie z bliska. A teraz jaką znaleźliśmy profesjonalną kładkę do przejścia.
Z drzewa.
Przez rzekę, której już tu dawno nie ma. No ale tak to wygląda. O, a tu jakieś psy bezpańskie.
Jeszcze wczoraj nasz przewodnik pokazywał nam takie starodawne, średniowieczne, no nie wiem, bardzo, bardzo dawne metody produkcji tych cegieł.
No z tego XVII wieku, tak jak ta kasba była.
I zobaczcie tutaj właśnie, te cegły tak naprawdę w dzisiejszych czasach też są. To są takie wielkie, jak widzicie tutaj, kloce takie.
Tak, takie wielkie bloki
No i to jest złożone z gliny, piasku i słomy, więc nadal jest to używane.
i słomy.
Tutaj akurat jako płot, ale jak widzicie, o, no
No to też te duże raczej jako płoty, chociaż też były czasem jako podstawa muru, nie?
tak, jako podstawa. No tutaj już się rozpada, ten też trochę pęka, ale jak szliśmy tutaj, to w mega wielu domach to jest.
Nadal są używane.
Jeszcze może trafimy na te cegiełki, takie mniejsze też Wam pokażemy, bo też są domy, które nadal są tutaj no, z gliny, no bo te cegły są z gliny.
A niby to muzeum, myśleliśmy, że to tylko muzeum, więc jakieś archiwalne rzeczy, a tu mieszkańcy nadal sobie używają tej technologii.
No przed chwilą mówiliśmy Wam o tych większych cegłach, a tu produkcja trwa tych mniejszych. No i zobaczcie, dokładnie wszystkie składniki tu widać. A tu jeszcze trafiliśmy w okolice meczetu i zobaczcie, że też wszystko tutaj jest no, gliniano-słomowe, ale są tutaj ładne zdobienia, które są ręcznie, no nie wiem, wydłutowane, nazwijmy to tak.
No rzeźbione powiedzmy w ścianie.
A tu idealnie widać właśnie, jak te cegiełki są używane w praktyce. Oczywiście częściowo też są domy, a wręcz powiedziałabym, że większość tych domów jest takich, gdzie używane są takie nasze normalne cegły, ale jak widzicie z tej strony i z tej strony mury normalnie są z cegły glinianej.
Współczesne. Tak, tu jest ta gliniana, a brama za to jako nowoczesna. Metalowa.
A tu zobaczcie, jeszcze inna konstrukcja, dużo naszych cegieł, ale też dużo. W sumie tutaj dziwna konstrukcja, bo te nasze powinny być chyba bardziej trwalsze na dole, a nie odwrotnie.
Oni pewnie uznają, że ta stara, dobra technologia jest pewnie mocniejsza, a do góry damy tą taką tańszą, współczesną, w sensie nie wiem, czy tańszą, ale może nie ufają im.
Może tak. <gasps> Może.
Nie no, to nasze gdybanie, ale <laughs> może tak.
A teraz wracamy już na naszą miejscówkę i musimy powiedzieć, że chyba u nas na tym naszym dzikim miejscu jest dużo lepiej. W sensie liczyłam na coś lepszego, że w tej oazie będzie.
No ładnie.
No, pospacerowaliśmy sobie 10 kilometrów prawie zrobione, więc dla zdrowia okej, ale no niespecjalnie.
No można jedynie co to zobaczyć, jak ludzie tutaj żyją.
Myślę, że fajniej byłoby iść tam, po prostu tam gdzieś się pobłąkać wśród tego naszego miejsca noclegowego. No i to samo miejsce teraz też wracamy, bo było tak super.
Dojechaliśmy jeszcze szybko i mamy nadzieję, że uda się zjeść kolację przy zachodzącym słońcu razem z wielkim, ale to wielkim chlebem. A ja w tym miejscu żegnam się z Wami. Dziękuję bardzo za oglądanie tego odcinka. Mam nadzieję, że Wam się podobał. Dajcie koniecznie kciuki w górę, <laughs> napiszcie jakiś komentarz i pamiętajcie o subskrypcji, bo algorytm YouTube'a, żeby polecać moje filmy dalej, bardzo lubi takie interakcje. A my tymczasem jemy kolację i do zobaczenia w kolejnym odcinku.